Witajcie, klockowi maniacy! Dzisiaj pokażę Wam mojego podrasowanego, dopieszczonego rudego. I tak szybciutko tylko S U osiemdziesiąt pięć. Dzisiaj przyszła paczka od naszego ulubionego sprzedawcy i recenzenta, także jestem bardzo zadowolony. Zabrałem się za budowę. No i muszę się pochwalić, że zajęło mi to około czterdziestu pięciu minut, także bardzo szybko jak na, jak na klockowy model od Cobi. Najpierw pokażę Wam S U z każdej strony, jak wygląda, ponieważ jest to edycja z World of Tanks, ale nie będę się tutaj rozwijał, ponieważ mamy od tego recenzenta, który na pewno wrzuci film w najbliższym czasie. Ja Wam tylko pokażę z każdej strony, jak wygląda i elementy, które sobie za chwilę pożyczę i przypnę do mojego rudego. Zapraszam Was do oglądania. Ok. Rzućcie sobie okiem, jak wygląda nasz S U osiemdziesiąt pięć. Tutaj mamy bok lewy, tył. Bardzo fajny klocek, zaraz go sobie przepnę do mojego czołgu, do mojego moka i, i będę miał fajną imitację właśnie tego tutaj włazu. Fajna sprawa. Z góry kratki wentylacyjne, podobnie wszystko jak w T trzydzieści cztery, tym podstawowym od Cobi. Tutaj mamy antenkę. Fajne są te skrzyneczki na, na narzędzia z takim nadrukiem, także to, to mi się bardzo podoba. No i te uchwyty też, też mogę sobie przełożyć już zielone do rudego, to będzie fajnie wyglądało. No i tutaj mamy przód, zapasowe ogniwa gąsienic na przedzie. No i bardzo mi się podoba to jarzmo i to działo. Troszeczkę się zawiodłem tym elementem, bo chciałem użyć go jako drugi właz do wieży w, w, w T trzydzieści cztery. Niestety tu jest ten bolec, który wystaje. Zresztą pokażę Wam to za chwilkę, jak, jak, jak będziemy oglądać sobie yy, mojego moka. No i tak, tak to wygląda. Do zestawu dołączona była jedna figurka z karabinem. Także bardzo, bardzo to fajnie wygląda. Yy, powiem Wam tak, yy, mi się wydaje, że ten model jest bardzo udany. Jednak mam tutaj jedno główne zastrzeżenie, które jest po prostu dla mnie no, nie do przyjęcia. Znaczy no, nie do przyjęcia. Chodzi mi o to, że po prostu ten model jest o wiele za duży, no bo przecież to, to w sumie jest normalne u Cobi, no ale zobaczcie sobie, jak, jak to powinno wyglądać na wąskich gąsienicach, jaka jest różnica wielkości. Yy, myślę, że, bo wybieram się na urlop, także nie będzie mnie z dwa tygodnie, myślę, że z trzy tygodnie nic nie wrzucę nowego, ponieważ nie będzie jak, nie będzie czasu. Yy, zajmę się tym właśnie S U i spróbuję go zrobić na takim zawieszeniu jak Rudy i, i po prostu, no też zmniejszę go, mam nadzieję, że mi się to jakoś uda. Jeśli mi się nie uda tego fajnie zrobić, to po prostu nie będzie tego filmu, ale postaram się, no myślę, że, że jakoś, jakoś to pójdzie. Tak to wygląda, no sami widzicie, jaka jest różnica. T trzydzieści cztery wydaje się troszeczkę mały.
No ale nic. Naprawdę fajny, fajny ten, ten niszczyciel. Nie żałuję, że go kupiłem. Będzie też dobrym dawcą części. Jest tutaj bardzo dużo tych fajnych klocków, które mi są potrzebne. Także jestem bardzo zadowolony. Dobra, nie przedłużając, tak to wygląda. Jeszcze chcę Wam tylko pokazać yy, taki patent na przyklejanie naklejek. Wiem, że Was to denerwuje, naklejki są denerwujące, ale mam po prostu genialny patent, który jest wręcz, no, no naklejkę na, musicie nakleić w ten sposób naklejkę idealnie, no nie ma opcji, żeby się pomylić. Także za chwilkę Wam pokażę. Tutaj nakleimy sobie ósemeczkę, pokażę Wam, jak to zrobić bez najmniejszego kłopotu. Ok. Tutaj mamy tak, ja sobie nakleję tą ósemeczkę, bardzo mi się podoba, w sumie nie, nie ma tutaj na razie takiego jakby lep, lepszej naklejki, żeby tutaj gdzieś przykleić, więc wezmę tą ósemkę i zobaczcie, jak trzeba to zrobić. Ci, co układają kostkę, na pewno naklejanie naklejek mają w małym palcu, także ja się właśnie posiłkuję w ten sposób. Żeby nakleić naklejki na kostce Rubika, mamy taką folię transportującą. I to wygląda w ten sposób, że po prostu bierzecie sobie taką folijkę. Ona jest tutaj, tutaj mamy klej. Nie jest mocny klej, po prostu yy, można bez problemu chwycić naklejkę, odkleić i nakleić na coś. Także na kostkę nakleja się to w ten sposób, że ściągamy sobie całą tą kratę tych trzy na trzy kwadracików, naklejki kwadratowe trzy na trzy, bierzemy sobie na tą folię i później przykładamy do kostki, naklejamy w ten sposób i ściągamy. I wtedy mamy elegancko przyklejone wszystkie naklejki równiutko, bez żadnego problemu. Nie przykleja się tego pojedynczo, tylko się przykleja po prostu wszystkie naraz. Cała ściana naraz. I teraz w ten sam sposób przyklejamy tą naklejkę. Wystarczy ją sobie zabrać. Widzicie, nie ma problemu. To tutaj mi się wzięła jeszcze jedna, nie ma, nie ma żadnego problemu. Bierzemy sobie tą ósemeczkę. Czekajcie, sobie zrobię troszkę miejsca. I jak już mamy tą ósemeczkę, bierzemy sobie ten klocek. Tak to zrobimy, żeby po prostu yy, już, już na stałe ta naklejka była i tą płytkę można było wielokrotnie używać. No i wystarczy sobie po prostu chwycić, przyłożyć idealnie w tym miejscu, w którym chcemy. Klocek złapany, teraz tylko podociskać i tutaj fajnie odrywamy naklejkę i popatrzcie, bez żadnego problemu, idealnie równiusieńko naklejka jest przyklejona. Troszkę ją rozciągnąć, no i już mamy naklejeczkę. Także ja naklejam naklejki w ten sposób, nic się nie dzieje. Naprawdę bardzo fajny patent.
Wiecie, nie odkryłem tutaj Ameryki, po prostu ci, co, co się bawią tam kostką Rubika i, i no sami wiedzą, jak to się robi, także oni, oni z tym nie mają na pewno żadnych problemów, a myślę, że też, też młodszym tutaj yy, to jest dobra podpowiedź, więc możecie sobie spokojnie tak robić. Jeżeli nie macie takiej folii transportującej, możecie wziąć zwykłą taśmę przeźroczystą, yy, najpierw ją tam przykleić gdzieś na spodnie, czy tam na koszulkę, żeby troszeczkę ten klej się osłabił i wtedy bierzecie sobie i naklejacie bez problemu yy, naklejkę na czołg. Ja to robię w ten sposób. Tutaj nie będę się więcej bawił w naklejanie, bo zachowam sobie te naklejki, może coś tam dopiero jak przerobię, to wtedy będę przyklejał. Tak to wygląda, taka jest, taki jest mój patent. Także polecam Wam ten sposób. A teraz przejdźmy sobie do właściwej części mojego filmu, czyli czołg Rudy sto dwa z kompletną załogą. Piesek się znalazł, więc od razu tutaj go sobie położę. W środku tam mamy oczywiście naszego kierowcę. Także kompletna załoga i czołg gotowy do walki. Dobra, i chciałem Wam powiedzieć taką jedną rzecz. Jest zmieniony, jest, głównie zmieniłem zawieszenie, które teraz jest po prostu genialne. Jeździ jak masełko, gąsienice nie spadają, jeździ nawet po szkle, tylko właśnie nie wziąłem sobie tutaj żadnego, żadnego właśnie z antyramy takiego nawet, żeby Wam pokazać. Może coś znajdę, bo jestem w piwnicy. Za chwilę poszukam. Chciałem Wam pokazać po prostu, no jeździ nawet lepiej niż, niż moje czołgi na tych standardowych grubych gąsienicach. Zobaczcie sami. Żaden problem, wszystko super śmiga, naprawdę. Gąsienice w ogóle nie spadają. No i zawieszenie jest takie, jak powinno być, bo z przodu mamy właśnie małe kółeczko powrotne, z tyłu koło napędowe jest troszeczkę mniejsze niż koła pasowe. No i fajnie to wszystko wygląda. Czołg oczywiście zachowuje proporcje. Jak widzicie, też poprawiłem tą lufę, już nie ma tutaj żadnego przedłużenia tymi jednostudowymi, no tymi groszkami właśnie, które musiałem na początku użyć, no ale teraz udało mi się zdobyć te klocki właśnie z bitwy o Berlin, którymi mogę przedłużyć sobie lufę, więc to mi się bardzo podoba. Taką jeszcze jedną rzeczą, którą zmieniłem w tym czołgu, jest oczywiście wieża. Nie powiększając wieży, udało mi się zrobić dwa włazy, które są w pełni użytkowe i do których mieszczą się ludziki. No i tutaj właśnie to, co mówiłem na początku, zawiodłem się tym klockiem, bo chciałem go użyć jako właśnie drugi właz. Patrzcie, jak fajnie to wygląda, jest troszeczkę mniejszy niż ten, ten pierwszy. Tylko ten bolec mnie tu denerwuje, wystaje mi. Właśnie się teraz tak zastanawiam, czy go nie, nie uciąć, czy coś, no ale na razie tam nie będę się w to bawił. I po prostu zrobiłbym to w ten sposób, że... O, już wam to pokażę. Tak bym to zrobił.
Tutaj by się go właśnie przypięło. Zobaczcie sobie sami teraz. Pomijając oczywiście ten bolec. Mam wtedy dwa włazy, dwa okrągłe włazy. No i to, to już jest super. Zamyka się, wszystko fajnie. Tylko właśnie ten bolec mi tutaj bardzo przeszkadza i to mi się nie podoba, więc trudno. Będzie kwadratowy, nic się nie dzieje. Może się doczekam tej miny, która pojawiła się właśnie w bitwie o Berlin, tej czarnej miny, tylko że może się pojawić w kolorze zielonym. Jakby, jakbym miał tą minę, to wtedy można ją tam przypiąć i, i wtedy bez żadnego problemu, bez żadnego problemu zrobiłbym sobie drugi właz okrągły. Dobra, tak, tak to wygląda, w pełnej, pełna załoga, cały czołg. Zaraz wam pokażę, pościągam ludziki, zaraz wam pokażę dokładnie z każdej strony. Dobra, no i to co, to co pierwsze rzuca się w oczy, to jest oczywiście naklejka z napisem Rudy, z odbitymi rękami. Bardzo mi się to podoba, nakleiłem ją sobie oczywiście od razu, nawet, nawet się nie zastanawiałem, tylko pierwsze co zrobiłem, jak, jak doszedł do mnie S U osiemdziesiąt pięć, to wziąłem tą naklejkę i musiałem ją przykleić do, do mojego Rudego. Dobra, no i teraz sobie zobaczcie właśnie, tutaj mamy tą skrzyneczkę na narzędzia. Nowa skrzyneczka w S U jest troszeczkę za duża, więc jej tutaj nie przypinam z tym nadrukiem, bo to już, to już by było o wiele za duże. Także to jest ta, taka zwykła, zwykły patent na tą skrzynkę, po prostu jeden klocek, jeden razy cztery plus, plus ten gładki na górę. No, tak to wygląda. Tutaj zamiast łańcuchów dałem już te przewody, żeby było takie bardziej realistyczne. Beczki oczywiście też widzieliście już wcześniej. Wymyśliłem po prostu taki patencik na te beczki, bo, bo po prostu tamte były o wiele za duże. No zresztą ja, jak to w ogóle tutaj mógłbym, mógłbym to przypiąć, no psułoby całą, całą tą konstrukcję. To jest właśnie fajne teraz, teraz mi się to bardzo podoba. Zamontowane są na tych łapkach, na tych ośkach właśnie na jednym studzie i popatrzcie, jak to mocno siedzi, fajnie, nic nie odpada, super. Tutaj ten klocek właśnie, nowy element z nadrukiem na tył, bardzo mi się to podoba, imituje mi tutaj ten, ten dostęp do silnika. Tutaj mamy oczywiście silnik w środku, no a nie będę tego teraz otwierał, już tam widzieliście na tym pierwszym filmiku. Tył bardzo mi się podoba, popatrzcie sobie, jak to fajnie wygląda, wszystko ładnie, no, no co do milimetra wszystko jest połączone. Tutaj takie ładne zejście też z kosem, żeby to wyglądało. No i z tyłu te małe beczułki takie, czy to zbiorniki, to, to już tam nie wnikam, co to było. Oczywiście nie mogło zabraknąć belki, drewnianej belki. Na, tutaj na tym łańcuszku krótkim z Lego mam tą belkę założoną. No i tutaj właśnie ten, czekajcie, tu chwilę mi odpadło. Tu jest ta antenka. Dobra, i tu jest ten właz właśnie, który zrobiłem. Popatrzcie, wszystko ładnie dolega. Tutaj nie ma żadnych szpar.
O, żadnych szpar nie ma. Miejsca jest dość. Popatrzcie sobie, tutaj mam tak zrobione. Tutaj też jest miejsce na ludzika, także wszystko bez problemu jest przypięte. Tutaj musiałem to zrobić w ten sposób, że pozbyłem się dużej przestrzeni w środku, bo ta wieża jest krótsza o jeden stud niż oryginalna. Ponieważ zmniejszyłem cały czołg, musiałem zmniejszyć wieżę o jeden stud, żeby zachowała proporcje. Bo ogólnie projekt Cobi, jeśli chodzi o samą wieżę Rudego, bardzo mi się podoba, tylko że w podstawowej wersji niestety ta wieża wy, wy, wypada słabo, bo jest o wiele za, o wiele za mała, jeśli chodzi o czołg na szerokich gąsienicach, więc musicie, jeżeli chcecie mieć taki troszeczkę lepszy ten czołg, to musicie sobie zrobić właśnie wersję na wąskich. Ja kupiłem właśnie S U też dlatego, bo chcę się podjąć wyzwania i wybudować S U na wąskich gąsienicach i wtedy będę miał bardzo ładny T trzydzieści cztery i bardzo ładny niszczyciel do pary. Bo ja, wiecie, nie mam w sumie, jeśli chodzi o rosyjskie czołgi, o radzieckie czołgi, nic, nic w mojej kolekcji, więc tylko rudy, tylko rudy. No i teraz, który, no i teraz ten właśnie S U, którego planuję sobie przerobić. Dobra, no tak to wygląda, no tutaj nie ma wielkiej filozofii, instrukcja jest. Jeżeli chodzi o, o instrukcję do wieży, no to raczej nie będę robił. Wybudujcie sobie ją tak, jak ja zrobiłem z filmu How to Build, no i później sami pokombinujcie, jak sobie zrobić przestrzeń na, na dwa włazy. Tak to wygląda, bardzo jestem z tego zadowolony. Już jest taka jakby ta wieża wierniejsza, no, no coś tu jeszcze można by było może poprawić, ale to już może kiedyś jeszcze jak, jak Cobi wypuści może jeszcze inne gąsienice, może jednostudowe, może coś by wtedy można było pomyśleć i, i pokombinować, żeby te czołgi były bardziej takie właśnie, jeśli chodzi o skalę. Chociaż ja już też mówiłem, że mi to naprawdę nie przeszkadza. Czołgi są troszeczkę większe i dzieci się fajnie tym bawią, także to dla mnie nie, nie ma żadnego problemu. Mogą być takie, jakie są. Chyba że ludziki się pojawią większe, no ale to w sumie nie, nie ma takiej potrzeby, naprawdę. Dla mnie to, dla mnie ludziki w ogóle w sumie nie grają roli, bo czołgi stoją, ja buduję tylko właśnie pojazdy i, i o to mi chodzi tutaj. Z takich zmian, które jeszcze wprowadziłem, to taka niezauważalna zmiana, ale powiem wam o niej, bo chodzi o to, że ta wieża też była troszeczkę za bardzo do przodu, a teraz ją cofnąłem po prostu o pół studa i dopiero teraz jest w tym miejscu, w którym powinna być, więc, więc to jest taka zmiana z tych zmian, których nie mogliście dostrzec na tym filmie.
Fajnie to wszystko pasuje, nie ma problemu żadnego. No i jeszcze tutaj tylko taki plan mam na te beczki. Chciałem po prostu zrobić je w ten sposób, jak jest na przykład to małe kółeczko z przodu i na takim pręciku właśnie z Lego, który jest troszeczkę grubszy i te, te kółeczka siedzą na nim bardzo sztywno, tylko nie mam po prostu tych zielonych kółek, mam tylko dwa, yy, więc nie mogę dać, musiałyby być te beczki po prostu szare, no ale chciałem, żeby wszystko było zielone, więc, więc nie bawiłem się w to. Na razie ten patent, który wymyśliłem, musi, musi tutaj zostać, więc, więc nie będę się, nie będę się właśnie tutaj jeszcze, yy, nie będę tutaj się bawił w takie kombinacje. No zobaczymy, może coś, coś jeszcze się pojawi od Cobi, jakaś mniejsza beczka, chociaż już tam coś widziałem, chyba w Bitwie o Berlin to było, no ale póki co ona mi się wydaje jeszcze, jeszcze troszeczkę za duża. Dobra, i jeszcze Wam chcę pokazać ten mój test drive. Niestety nie znalazłem nic ze szkła, ani żadnej szyby, więc, więc pokażę Wam to na po prostu płycie. Płyta jest bardzo gładka, nie ma tutaj żadnych porów, więc gąsienice nie mają się o co zahaczać. Popatrzcie sobie, jak to jeździ. Wszystko się kręci, samo jeździ, więc naprawdę to zawieszenie jest genialne. Ja ogólnie bardzo lubię wąskie gąsienice i dla mnie, dla mnie one są wręcz idealne, tylko trzeba je po prostu fajnie sobie ustawić, dobrać odpowiedni naciąg i wtedy nie ma żadnego problemu i to wszystko jeździ. Bez dociskania, naprawdę sam, sam czołg śmiga. Puszczamy sobie właśnie z synkiem po panelach w pokoju. Super to jeździ. Naprawdę czołgi, czołgi, czekajcie, pokażę wam jeszcze to S U na chwilę. No już miesza z tą beczką. Jeździ, ale, ale się ślizga. Tak, nie, staram się nie dociskać. Chcę wam pokazać właśnie jak, naj, jak najbardziej właśnie, żeby to było też uczciwie. No, jest problem trochę, no też to naprężenie jest może za duże. Chociaż tam do końca, no, no nie ma tragedii. W każdym razie te gąsienice w porównaniu do tych wąskich w takim ustawieniu się chowają. No naprawdę super sprawa. Czołg, widzicie, jeździ jak, jak, jak pan samochodzik, jak to mówią. Wszystko super chodzi. Naprawdę bardzo udany, bardzo udany model. Ja osobiście najbardziej go lubię w swojej kolekcji. Po pierwsze, że to jest nasz polski Rudy, a po drugie, że bardzo fajnie wyszedł i, i jest jednym z tych mniejszych czołgów, więc to, to mi się najbardziej podoba.
Dobra, i jeszcze tak chciałem wam w prezencie dać, bo ja nie gram w WOTA, już wam mówiłem kiedyś tam. Dam wam ten kod, który jest trzy dni premium bodajże, coś takiego. Pierwsza osoba, która napisze mi w mailu tak, chcę dostać kod promocyjny do World of Tanks, napiszcie dokładnie to, co powiedziałem. A maila sobie musicie znaleźć, mojego maila musicie sobie znaleźć w którymś z moich poprzednich filmów, więc to będzie takie małe utrudnienie. Pierwsza osoba, która napisze mi maila te, tej treści, którą wam przed chwilą powiedziałem, dostanie ode mnie ten kod. Także zapraszam was do szukania, jeżeli chcecie. Czas leci, więc do dzieła. A ja się z wami już żegnam. Mam nadzieję, że po urlopie coś mi się uda jak najszybciej wrzucić. Mam nadzieję, że wytrzymacie bez moich filmów. Także miłego. Trzymajcie się, na razie, cześć.